Siemanko, dzisiaj zabiorę was świat Robloxa. Dzisiaj zagram w taką grę, co będziemy walczyć z kimś, ale nie wiem na razie z kim. Czekamy, poczekajcie. Sprawdzimy. A, ściany będziemy bić, ściany. Ściany będziemy bić, widzicie, zobaczcie, mamy, trenujemy, zobaczcie, ile tutaj jest, nie? No, możemy sobie tak bić ściany. Tak chodzimy właśnie do kolejnego i tak będziemy chodzić do kolejnego levelu. I to jest tak, oj, o, widzieliście, coś mamy tutaj, coś tu jest. Coś tu pisze, coś tu pisze. Zobaczcie, a pięćset tylko potrzeba, pięćset aż. pięćset aż. Dużo. Teraz pójdziemy sobie potrenować. Potem pójdziemy jeszcze tam. Mm, czekaj. Poczekajcie, bo teraz musimy trochę potrenować. Czekajcie, bo ja tutaj muszę potrenować. Chwilkę potrenujemy sobie. I potem sobie pójdziemy. A, peta sobie może jakiegoś kupimy. Możemy dwa pety sobie otworzyć. Zobaczcie, idziemy sobie otworzyć pety. Dwa. A ja mogę sobie... A ja mogę też tak sobie klikać. Ale widzieliście, ja mogę sobie tak klikać. A i pieska. I kotek. Widzieliście, trafiliśmy pieska i kotka. To to niech mi zadaje, a ja będę klikał, ale mam pomysł. Ale fajnie, nie? O co chodzi tutaj? Nie, nie działa, jak widzicie. O, jesteśmy teraz na drugim. Teraz będziemy trochę jeszcze więcej. Pety coś tu pokazuje, czekajcie. A pety mamy. Okej. To wystarczy już. Teraz może się inną rękawicę może zrobimy. Weźmiemy? Nie. Nie mamy innych. Musimy odblokować pewnie. Zobaczcie, teraz trochę chcę. Trenujemy. Co to? Nasz cel dzisiaj będziemy sobie tak nabijać. Nasz cel może będziemy mieć milion siły. Milion. To jest nasz, nasz cel. Będziemy. Sprawdzimy. To co się tu chodzi? O, ale dużo. O, widzieliście? Wow. Ale dużo rozwaliłem, a dopiero tak mało. Ale dużo. Ej.
Ale tu my rozwaliliśmy. Patrzcie, rozwalimy. Rozwalimy. Rozwalimy to całe świat. Rozwalimy wszystko. Wszystko. O, ale rozwaliliśmy, widzicie? O. Wszystko rozwaliliśmy. Teraz kupimy tego najlepsze jajco. A poczekaj, ulepszymy się może coś. Eee, Okej, co sobie ulepszymy? Okej, okej. Ja to zobaczycie, mamy jakąś inną. Tutaj mamy te skrzynki, skrzynki. Otwieramy ją. Jaka? Jakie? Będzie? Która rękawica? A, ta. Okej, to jest lepsza niż ta. Pyk. O, jeszcze jedna. Sprawdzimy, czy damy radę jakąś dobrą wylosować. A, no teraz ta słaba. Ajajaj, kurczaki. O nie, czekajcie, to było to. I to hop, hop. O, żeby jakaś dobra była, oby, nie? Oby, żeby jakaś bardzo dobra była. O, już lepsza jest, widzieliście? He? Widzicie? Widzicie? Teraz sobie założymy jakąś dobrą rękawicę. Najlepszą. A to, to. Najlepszą rękawicę sobie zrobiliśmy. Założyliśmy, którą mamy. Obecnie, którą mamy, okej. Gdzie sprawdzić, jaki silny jesteśmy? Nie, pięć tysięcy. osiem tysięcy, a nie pięć. Ale jeszcze trochę musimy, zrobimy sobie rebirfa. dziewięć tysięcy mocy potrzebujemy na kolejnego rebirfa. Okej, to tutaj niech dalej sobie nam zarabiamy, sprawdzimy, może tu jest aury tutaj nawet są za dwieście pięćdziesiąt, takie ja kupię za miecze. Nie mamy miecza. Nie. Szkoda. Eee, o co tu teraz chodzi? Eee, czekajcie, bo musimy trochę teraz zrobić. Zrobimy. Trochę sobie będziemy walczyć, trochę będzie. To może coś będzie. Będzie może coś. Co?
Okej. Nieważne, jeszcze coś jeszcze chyba musimy zrobić. Czekajcie, poczekamy. Już tak daleka, już tak daleka jeszcze damy radę. Y? Widzicie? A ja nie mam tyle, nie mamy tyle pieniążków. Szkoda. No ale teraz musimy pięć tysięcy zarobić. Żebyśmy byliśmy w kolejnym świecie, musimy tego zrobić. Oczywiście proszę was o lajka i subskrypcję. Proszę. Nie, nie zmuszam, ale możecie jak chcecie. To, to teraz ile mam? O, teraz idziemy do kolejnego świata. Zobaczcie, jesteśmy o dwadzieścia tysięcy. Wow, ale dużo. O, tutaj jest, mogę sobie up-, zaupgrade'ować moje rzeczy. Ajajaj. Mm, teraz sobie poczekamy chwilkę. O, rebirfa sobie zrobimy nawet. Możemy, możemy rebirfa zrobić. Szybko, ale... Ale fajnie, ale fajne granie. Dla mnie jest bardzo fajne. A dla was? Mogę to nawet... A, ja myślałem, że mamy jakąś, ale czekajcie. Wprawdzie mam o co chodzi. Te plus pięć to ja nie rozumiem. O, czekajcie, kupimy sobie jajco. Bardzo wielkie jajco. <laughs> Proszę was o subskrypcję, ja like i lajka, ale nie zmuszam. Jak lubicie mnie, jak ja gram w Robloxa, to możecie mi lajka dać. Jak mnie lubicie, ale nie zmuszam, po, nie, nie zmuszam, powiedziałem. Nie zmuszam, możecie jakiego to lajka chcecie dać i subskrypcję, jak mnie lubicie. Ale dużo mi daje ten pet. Widzicie? Wow, ale dużo. Nasz, nasz cel był dzisiaj milion, nie? Ale chyba zdążymy bardzo łatwo milion zarobić. Łatwo robimy rebirfa. Łatwo, kolejny. Ale łatwo, nie? Łatwo bardzo. Zobaczcie, za chwilę będziemy już daleko, daleko. Za chwilę będziemy znowu tutaj. Ale łatwo. Tak lecimy.
Ale łatwo gra się ta granie. Ale łatwa ta gra dla mnie. Dla mnie jest łatwa ta gra, a dla was? Idę zobaczyć jak to. Ale dobrzy jesteśmy, nie? Ale dobrzy. Sprawdzimy. Aj, nie możemy się teleportować do tamtego świata, którego by... Jesteśmy! Mamy tą skrzynię. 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 Tworzymy trzy. Ale łatwo, łatwo, fajnie, niech będzie. O, prawie widzieliście? Prawie wylosowała nam to jeden procent. Automatycznie idzie? O, idzie. Okej, teraz czekamy. Troszkę, okej, to. No i mamy ten to trzynaście procent. To mamy już za trzynaście procent. To jest i łatwo, bo tam była ta o, najlepsza. Aj, aj. Mm. O, magnes by się kupić. Ale dalej proszę zasubskrybujcie, bo zobaczcie, ani jednego Robuxa nie mam. Bo nie subskrybujecie mnie. Ale to proszę, zasubskrybujecie mnie. Bo się bardzo ucieszyłem. Gdzie jest tamten, tamten świat? Nie ma tamtego świata, w którym byliśmy. Gdzie jest tamten świat? Co? Nie ma tamtego świata już? Już? Czekajcie, ale czekajcie. Hop, hop, hop. Bez sensu. Nie ma tamtego świata. Proszę was. Gdzie jest tamten świat? O, gdzie, proszę, bo widzicie, gdzie jest tamten świat. Jak nie damy rady, nie, to musimy, spróbujemy wyjść i wejść. Sprawdzimy, czy to nam coś poradzi się. Nie. Oby.
Nasz, no, musimy dzisiaj dziesięć bilionów zarobić, to jest nasz, nasz cel. Ok? Jeśli wam się spodobało te, te filmy, to komentarzuj, komentar, na, na komentarzach pisze, pi, piszcie, jak ten, e, jaką grę mam zagrać na Robloxie, ok? A my niedługo odbierzemy się tą. Niedługo. trzydzieści, ale trzydzieści, nie, a my mamy najlepsze. pięćdziesiąt to łatwo. Łatwo. Słaby dla mnie ten, ten, ten pet, albo po prostu raz trzydzieści razy. trzydzieści razy. Może. Sprawdzimy, o co tu chodzi. Eee, jak tam i co, co tu chodzi? Poczekajmy chwilkę. Mm. Gdzie możemy się teleportować do nas? Eee, na razie nie widzę. Może musimy wyjść i wejść. Nie chcę z wami to robić, bo będziecie widzieć, jak, jak na czym gram. Ja nie chcę tego. Bo zobaczcie, widać tu jest. Widzicie, tam na PlayStation gram, ale nieważne. Idziemy coś zrobić. U, tu robimy, czekajcie, co. Tum. O, i co będzie? Co dostaniemy za nią? Jeszcze raz. Ostatni raz, już więcej nie chcę. Ach, znowu to samo.